Co teraz, Wiedźminie?
Zajmę się strzygą. Podejrzewam, że gdzieś tutaj ma kryjówkę.
Rozumiem. Nie wiem, czy będę mógł ci pomóc. W okolicy toczą się zacięte walki. Wielki Mistrz miał osobiście dowodzić ofensywą. W każdej chwili mogą mnie wezwać.
Nie przejmuj się, poradzę sobie.
Odprowadzę cię przynajmniej kawałek. Bagna nie są bezpiecznym miejscem.
Witam tutaj Drops dziewięć dziewięć Full. W kolejnym odcinku Zagrajmy w Wiedźmin. Że jakaś tu armia potworów na nas napiera. Ale rozwalimy ich. Oddalmy się, bo jeszcze jakieś zatrucie będziemy mieli. Bo zawsze jak giną, to te opary wylatują właśnie. O właśnie, same się zatruwają. Co jest? Zakonnicy. Wielki mistrz. E, on umie czarować.
Płonąca róża! Wiedźminie, nic ci nie jest?
Żyję. Nadeszliście w samą porę.
Miałeś szczęście, że akurat byliśmy w pobliżu. Jestem Jakub de Aldersberg, mistrz zakonu Płonącej Róży.
Geralt z Rivii. Jak zauważyłeś, jestem Wiedźminem.
Wiem, kim jesteś i znam twoje poczynania z bardzo wiarygodnego źródła.
Wyjaśnij, proszę.
Ha, ha! Geralt z Rivii prosi o wyjaśnienia. Ten, który tak hojnie szafuje swoją życiową mądrością.
Wybacz, że się nie śmieję. Nie z braku szacunku, po prostu nie załapałem żartu.
Nie zamierzam nic tłumaczyć. W przeciwieństwie do ciebie jestem człowiekiem czynu. Zbiera mi się na śmiech, gdy wspominam twoje pseudofilozoficzne rozważania. Tylko czas, Wiedźminie, uczy nas czegokolwiek. Jedynie z perspektywy czasu można zrozumieć, co jest słuszne, kto jest człowiekiem, a kto potworem, jak rozpoznać zło i jak je pokonać.
Nie mam ochoty na zgadywanki, więc albo zdradzisz mi przyczynę złości i rozgoryczenia, albo pożegnamy się.
Dosyć chłodno.
Wybacz mi, starzy ludzie bywają zgryźliwi. Wiedz, że czasami mówią mi o twoich dokonaniach i choć nie wszystkie twe czyny uznaję za słuszne, zawsze słucham o nich z niekłamanym zainteresowaniem.
Czym sobie zasłużyłem na zainteresowanie wielkiego mistrza zakonu Płonącej Róży?
Lubię wiedzieć, co dzieje się w Temerii. Dzięki temu mogę pojawić się we właściwym czasie i we właściwym miejscu.
No właśnie. Dziękuję za pomoc.
Chociaż nie jesteś człowiekiem, byłeś w potrzebie. Obowiązkiem każdego rycerza jest nieść pomoc potrzebującym. Jest to część naszego powołania.
Brzmi pięknie.
Wiesz, czym jest zakon? Zakon jest ideą, począwszy od podstaw, skończywszy na rzeczach najważniejszych, takich jak cel, wizja, która nam przyświeca. Celem jest nowy świat, porządek, który nastanie po nadejściu białego zimna. Świat, w którym każdemu dane będzie według zasług, nie pochodzenia lub układów. Świat, w którym silniejszy pomaga słabszemu, a zbrodnie spotyka zasłużona kara. Świat jasnych zasad i ideałów. To właśnie jest zakon. Pewnie wiesz, że w nasze szeregi może wstąpić każdy, chłop, kupiec, nawet wiedźmin. Rycerze nie biorą zapłaty za oferowaną pomoc. Awans zależy od czynów.
Rozumiem. To rzeczywiście ideał, o który warto walczyć.
Zapamiętam twe słowa. Zygfryd, dołącz do oddziału. Potrzebujemy twego silnego ramienia i zmysłu taktycznego.
Tak jest.
Nie będę was dłużej zatrzymywał, ale nie lubię zaciągać długów.
Spłaciłeś swój dług.
Nie rozumiem.
Nie mamy więcej czasu, nic mi nie jesteś winien. Koniec odpoczynku. Formować szyk. Wyzima czeka!
Bywaj.
Trochę dziwne, my sobie tu gadaliśmy, a tamci walczyli z tym, z tym krzakiem, znaczy z plączem.
Idę do Wyzimy z wielkim mistrzem. Przyjdę...
Bywaj.
No dobra. Musimy iść dalej, ale ja chcę w konkretne miejsce, bo po naszą zbroję właśnie. A moja zbroja jest tam. Więc wyruszmy. Takie dziwne trochę te bagna, takie, takie nie tam, nie, nie są podobne do tamtych, co mieliśmy wcześniej. Nie mam czasu teraz na potwory. Ja się tu przedzieram po zbroję. Ale miecz sobie mogę wyciągnąć, prawda? Mm, to jest to? Chyba nie to. Dobra, chodźmy dalej.
O, już jesteśmy blisko. Jest wejście do krypty. Zapiszemy sobie. No i wchodzimy. Krypta Kruka. Trochę mi się ten kruk kojarzy z tym, z tym krukiem z Gothica. To było taki dodatek Noc Kruka.
Słyszę za ścianą jakieś odgłosy. Coś tam musi być.
Suwać się. Chciałem ognisko rozpalić. Co masz?
Na wieczny ogień chyba nieba cię zesłały, panie.
Co tu robisz, człowieku?
Szukam grobu wielkiego wojownika zwanego Krukiem. Ponoć znajdują się w nim niezliczone skarby.
I co, znalazłeś?
Napadły mnie jakieś straszne potwory, a potem coś łupnęło, dupnęło i z sufitu zaczęły lecieć kamienie. Zostałem zasypany i gdyby nie ty, panie...
Lepiej idź stąd.
Dobra, won mi stąd. Wypijmy sobie kota. Powinienem mieć jeszcze kilka tych kotów. Ostatni trzeba będzie dorobić. O, dobrze, teraz już wszystko ładnie widzę. Dobrze, no to chodźmy najpierw w tą stronę. Upiór. Nienawidzę tych upiorów, bo tak ogłuszają tym swoim krzykiem. No i właśnie. I praktycznie nie da się nic zrobić. No i znowu, no. Ja się ruszyć nie mogę. Wstawaj, Geralt, nie daj się tak. Jego trzeba zabić najpierw. Kurde, uniki robi. Dobra, jedziemy go tak. Potem się zajmiemy tamtym. Kurde, znowu. Kurde, ten też jakieś nie wiadomo krzyki robi, nie wiadomo co. Dobra, jeden Polek. Teraz ty.
Nie, no nie wierzę. Następny. O Boże. No, więcej ich nie było? Przecież ja tu umrę. Nie, ja się wynoszę. Ja nie mam szans. Wyjść z krypty nie wyjdę, ale... O, dobrze, dobrze, niedobrze. Cholera, ile tego jest. Uff, udało się. Dobra, łykniemy jeszcze jaskółeczkę. Nie no, masakra. Masakra. E, dobra, to jest tylko ta ektoplazma.